Na ryby z Markiem po raz, na razie po raz drugi, dopiero po raz drugi. Ja jestem nad jeziorem, które się nazywa Czarnowo. E, tubylcy nazywają je Czarnowem Małym. W przeciwieństwie do tego Czarnowa, do jeziora Czarne Duże, które znajduje się kilkaset, kilkaset metrów dalej. Ale dzisiaj przyjechałem tutaj na to jezioro Czarnowo Małe, po prostu pochodzić za, za szczupakiem, zobaczyć, czy go tutaj przypadkiem nie znajdę. Poza tym mała kontuzja sprawiła, że nie mogę pływać pontonem. E, muszę wobec tego sobie troszkę pochodzić, pospacerować. Ale to mniejsza o to, bo, bo przecież z brzegu też można złowić niezłą rybę. I właśnie spróbuję dzisiaj tego dokonać. Czy mi się to uda, tego nie wiem. To nie jest takie proste, jakby się generalnie wydawało. Co jeszcze mogę o tym jeziorze powiedzieć? Jezioro płytkie, ale jest tutaj pewien problem. Nie można do tego jeziora z żadnej strony dojechać. Mało tego, nawet trudno tutaj dojść, bo przed chwilą właśnie spotkałem gospodarza, który mnie przeganiał ze swojej posesji, bo twierdził, że to jest teren prywatny i ja przejść przez niego nie mogę. Przemówił do niego argument, że jestem członkiem Polskiego Związku Wędkarskiego i mam prawo dojść do swojego jeziora. Bierzmy się za robotę, bo szkoda czasu. Dzisiaj wziąłem plecionkę na kołowrotek z tej racji, że jak nie znam jakiegoś jeziora i nie wiem, gdzie mogę się spodziewać zaczepów, to potrzebuję troszkę bardziej pewnego sprzętu, a plecionka daje taką małą gwarancję, że, że nie stracę swoich przynęt. Na początek oczywiście i tak, i tak wykorzystam te takie przynęty mniej cenne.
A później zobaczymy, co będzie się działo. Jeszcze jak pójdę tam wzdłuż jeziora, bo tam też widziałem kiedyś kilka stanowisk, na które, do których można dojść, o ile w ogóle będzie dojście, bo to jezioro takie jakby troszkę przez związek zapomniane, zostawione mieszkańcom miejscowości Czarnowo praktycznie do dyspozycji, bo oni się tutaj bardzo mocno poodgradzali. Nikogo tutaj nie wpuszczają. Oczywiście robią to bezprawnie, no ale, ale taka jest prawda. Takie są fakty. Nie wolno im na to tak do końca pozwalać. My jako wędkarze mamy prawo dojść do swoich jezior i trzeba im to za każdym razem po prostu uświadomić. I tyle. Za chwilę będę gotowy do pierwszych rzutów. Znalazłem takie miejsce trudno dostępne. Ja bardzo lubię takie miejsca. Miejsca, w których wędkarze się nie zatrzymują. Ja się w takich miejscach zatrzymuję prawie, prawie zawsze. Bo tutaj, gdzie wędkarze nie nękają ryb, to te ryby po prostu mają spokój i według mnie najczęściej tutaj siedzą. Ale jest bardzo trudno zarzucać, bo nade mną e, gałęzie drzew i praktycznie niewiele tutaj rzutów zrobię, ale kilka wykonam. Właśnie licząc na to, że miejsca nieodwiedzane przez wędkarzy zasiedlane są przez ryby. <laughs> Taka moja teoria, przynajmniej. A zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce, a później pójdziemy jeszcze tam dalej. Tam e, bliżej takiego rowu. Nie wiem, czy mi się uda do niego dotrzeć. A, a jeśli się uda, to, to właśnie tam będę się spodziewał największych e, brań szczupaka, najczęstszych brań szczupaka, bo tam jest tak wypłycone i porastają, jest taka zatoka grążeli, przynajmniej tak było kilka lat temu, kiedy tutaj byłem. Porastają tam grążele i właśnie w te grążele będę próbował dorzucić swoją przynętę. O ile tam dojdę, bo to oczywiście, e, o czym mówię, moja pamięć zarejestrowała kilka lat temu. Dzisiaj to może zupełnie inaczej wyglądać.
Ale na razie połowię tu i później poszukam innych stanowisk. Może się uda jeszcze znaleźć coś ciekawszego. Kilka rzutów na razie wykonanych. I na razie jakikolwiek, brak jakiegokolwiek kontaktu z rybą. Zupełnie nic się na wędce nie dzieje. Kiedy te szczupaki zaczną w tym roku brać? Tego nie wiem. Zima była długa, tarło opóźnione. Wszystko jest opóźnione w tym roku. Wszystko jest pozmieniane. A jednak mówiłem, że nie miałem kontaktu z rybą, a jednak kontakt z rybą był. Ale to niewielki szczupak. Może nawet nie szczupak, tylko okonek. Mówię, że takie miejsca trudno dostępne. One są dla nas, dla wędkarzy, bardzo cenne. Są trudne, bo są miejscami zaczepowymi. Ale są o tyle wartościowe, że, że można się tutaj spodziewać właśnie jakiegoś brania. To branie było bardzo słabe, chimeryczne. Nie udało mi się go zaciąć, ale coś tam było. A w związku z tym jest nadzieja. Jest dzisiaj nadzieja, że jakiś zębacz pojawi się na, na wędce. Oby. A jak nie? Jak nie, to nie. Czasami nad wodą spotykamy takie miejsca ekstremalnie trudne, w których wykonanie rzutu wymaga pewnego pomyślunku i pewnej wprawy. Nie zawsze się udaje zrobić tak, jak trzeba. Ale zawsze warto w takich miejscach próbować. Nawet mając na uwadze to, że możemy stracić naszą przynętę. O, prawie dobrze. No pięknie.
Co jest z tymi szczupakami, że one nie biorą? Ja już dotarłem do tej zatoki, która właściwie była celem mojej dzisiejszej wyprawy. Takiej zatoki grążelowej na końcu jeziora, Czarne, cza, jeziora Czarnowo. Tutaj spodziewam się, że szczupaki właśnie bytują e, właśnie w tej zatoce. Tam, tam dalej na końcu w grążelach, ale ja z tego miejsca chyba, nie chyba, na sto procent nie dorzucę do, do tych grążeli. Postaram się jednak wykonywać jak najdalsze rzuty, żeby możliwie jak najbliżej e, przynętę posyłać w stronę właśnie tych grążeli, które tam na końcu e, widać, bo właśnie tak prawdę mówiąc przyjechałem po to, żeby obłowić to miejsce, no ale bez pontonu z brzegu będzie to niemożliwe. A pontonem tutaj nie przyjadę, bo jak się okazuje i co było, co było mi wiadome, o czym wielu ludzi mi mówiło, to jezioro po prostu śmierdzi. Woda jest brudna, taka bagnista, śmierdząca. Więcej tutaj nie przyjadę, ale dzisiaj jeszcze sobie porzucam to, z tą nadzieją, że może jakiegoś śmierdzącego szczupaka jeszcze złowię. Z pontonem tu na pewno nie przyjadę i myślę, że, że chyba już nigdy więcej tutaj nie przyjadę. Jeziora nie polecam. Ładne, ale brudne i śmierdzące.
Dobry kurczę.
Mamy szczupaka z tego śmierdzącego jeziora.
Taki mały szczupaczek z tego śmierdzącego e, jeziorka. E, odgryzł mi kopytko. Skubany. Szkoda, wielka szkoda, wielka strata, bo kopytko naprawdę fajne. No ale trudno. Szczupak ma swoje prawa, ma swoje zęby. E, ja go wrzucam z powrotem do tego jego śmierdzącego królestwa. Fajnie, że wziąłeś, sprawiłeś mi dużo radości, a wobec tego wracaj do siebie. Żyj dalej, rośnij i rozmnażaj się. No i tak to, tak wygląda moje, moje ulubione kopytko, które mi ten szczupak pożarł. Będę musiał je zmienić i dokupić sobie nowe, bo, bo już tych żółtych takich już nie mam, już mi się skończyły. A jeszcze porzucamy tutaj. Dobrze wybrałem cel dzisiejszego e, łowienia. Tą zatoczkę właśnie na końcu jeziora e, Czarnowskiego. Miałem nosa, wiedziałem, co robię. Rzucamy dalej. <laughs> I dzisiaj na tym koniec. Niestety tylko jeden mały szczupaczek, a my jedziemy dalej na inne jeziora. Zobaczymy, jak będą brały szczupaki zupełnie w innym miejscu.